Nam wszystkim, Pucczankom i Pucczanom, mieszkającym tu w swoim mieście i tym mieszkającym daleko, ale stąd pochodzącym i mającym w sercu Puck, życzę, aby spełniały się wasze, nasze marzenia, marzenia o Pucku i marzenia osobiste. Niech Puck jest dla nas dobrym miejscem do życia, tu czujmy się zdrowi i szczęśliwi.
Te uniwersalne ideały, te uniwersalne wartości, którym Puck był wierny w tym trudnym okresie, takich jak solidarność, praworządność, troska o słabszych i wykluczonych, europejskość, rozwój społeczeństwa demokratycznego, o co tak bardzo dbacie w Pucku, jest godny najwyższego uznania, dlatego proszę przyjąć od polskiego Senatu, pani burmistrz, dla całej lokalnej wspólnoty medal Senatu jako wyraz wdzięczności dla dokonań samorządu puckiego. Dziękuję bardzo.
Chciałam życzyć kolejnych lat tak wspaniałego rozwoju. Chciałam życzyć, aby uśmiech, z którym się z Hanką spotykam, był zawsze. Ona nie widzi tego hejtu. Ona coś tam powiedziała niechcąco dzisiaj, ale to jest kobieta, taki ambasador państwa miasta, że wszędzie, zawsze z dumą, ogromną dumą mówi o swoim kochanym mieście.
Nasza mała ojczyzna, najwspanialsza na świecie. Choć świat byście zwiedzili, piękniejszej nie znajdziecie.